Kurde, to trochę cios w twarz dla mnie, bo ja jestem Team Szczęsny.
Mhm. To, to jedno z prostszych wylosowałeś.
W swoim prime Łukasz Fabiański był lepszym bramkarzem niż Wojtek Szczęsny. Jasne, w reprezentacji jak najbardziej, ze względu na to, że po pierwsze, Łukasz Fabiański był bramkarzem, który nie miał tylu spektakularnych wpadek i nie miał takiego pecha jak Wojciech Szczęsny. Mam na myśli chociażby Euro dwa tysiące szesnaście, gdzie obwinia się Wojtka za to, że odniósł kontuzję, a przecież to jest rzecz, która była poza nim. Po drugie, myślę, że w reprezentacji nie zawsze musisz być najlepszym bramkarzem pod kątem, pod kątem umiejętności, żeby być wspominany jako najlepszy, bo wystarczy, że bronisz spektakularnie. Podam taki banalny przykład. Józef Wandzik, który był niesamowicie ceniony jako bramkarz w Grecji i na przykład dotarł do półfinału Ligi Mistrzów w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, ale w reprezentacji się kompromitował na przykład w meczu z Izraelem czy wyjazdowym z Rumunią. Nie zawsze bramkarz najlepszy pod kątem umiejętności najlepiej występuje w pewnej drużynie. Moim zdaniem Łukasz Fabiański po pierwsze przez swój charakter też był bardziej ceniony przez kibiców i przez spektakularne występy. I moim zdaniem Łukasz Fabiański miał jedną rzecz. Znakomicie wykorzystał momentum. To znaczy na Euro dwa tysiące szesnaście przy prime wielu polskich piłkarzy on był w najlepszej dyspozycji, choć osobiście mogę powiedzieć, mam do niego żal, że za późno się wziął za takie obsesyjne trenowanie rzutów karnych, bo to nastąpiło po Euro dwa tysiące szesnaście, kiedy kapitalnie bronił w Premier League, ale tutaj chyba duży wpływ miał jeden polski trener, który uświadomił mu, jak bronić jedenastki. Natomiast Wojtek Szczęsny, no niestety Wojtek w swoim e, prime, chociaż tutaj teza jest dosyć kontrowersyjna do obrony, ale bym tutaj się boksował, bo tak, ja wam powiem taką rzecz ciekawą.
Skończył się czy nie?
Otóż Wojtek Szczęsny kiedyś, przepytywany przeze mnie w roku dwa tysiące dwunastym, na początku to było, powiedział takie zdanie, które odbiło się szerokim echem. Artur Boruc był wybitny na Euro dwa tysiące osiem i to nam gówno dało.
Mhm. No dobra, ale mówisz, że Fabiański był lepszy od Szczęsnego w swoim prime, to dlaczego nie grał w lepszych klubach? No Swansea, West Ham, gdzie do Romy, gdzie do Juventusu?
Gdzie do europejskich pucharów?
No dobra. No dobra, ale pamiętaj o jednej...
Czepiłeś się tej reprezentacji, ale to generalnie jest
Ale pamiętaj o, pamiętaj o jednej historii. Pamiętaj o jednej historii. Wojtek Szczęsny jest elementem pewnej gigantycznej, którą doskonale znasz, grupy menedżerskiej, a Tomek Włodarczyk jako specjalista od transferów doskonale wie, że nie zawsze wartość piłkarza jest decydująca. Często jest tak, że właśnie, właśnie koneksje i pewni piłkarze.
koneksje, koneksje, układy, kontakty.
Plus wydaje mi się, że Wojtek Szczęsny wygrał brutalnie na tym, że został wyrzucony przez Arsenal. I powiem ci na obronę tej tezy, jego słowa, on myślał po Arsenalu, że następnym jego klubem, to są jego słowa, będzie ktoś ze zdecydowanie niższej półki. I nie, no dlaczego Swansea?
Czyli Swansea na przykład.
Ja wam powiem, że Swansea, biorąc pod uwagę to, e, jaką pracę wykonywało z pewnymi piłkarzami, to dla Łukasza Fabiańskiego, który był pokieraszowany po Arsenalu, było idealnym odbiciem. Tomek, czy West Ham twoim zdaniem ma szansę na jakieś trofeum w tym sezonie?
Myślę, że nie.
No,
Myślisz, że nie? Liga Konferencji.
Znaczy,
no Liga Konferencji. Czy Wojtek, czy Wojtek, Szczę, czy Wojtek Szczęsny zdobył jakieś europejskie trofeum?
My, myślę, że myślę, że myślę, że rywal my,
<laughs>
myślę, że, myślę, że rywal Lecha też ma całkiem niezłe szanse, aby to trofeum zdobyć.
Nie no, wiesz co, można, te, te, to była za łatwa teoria.
Za łatwa, jestem zawiedziony, a ta miała
A mundial?